Ona gada jeszcze, to jest tam dla niej, to jest ważne.
No. Bo ja na tym pudełku położyłam ten kieliszek, nie, że ma wzięła wieczorem sobie, a później już na następny tydzień już ta mama ma.
Tak, tak właśnie mamy tam. I tam rozłożyłaś po dwa razy po tej tabletce, jak ty tak było.
No. Tak, no.
No to dobrze.
Tak, no to jedna mi połówka gdzieś uciekła pod szafkę, jak kroiłam, to musiałam nową rozkroić, wiesz, tabletkę.
O, to
No.
Mięso rysować mam.
strasznie, bo na tego Prestarium to ona ma strasznie dużo, to jest zawsze jakichś takich zapasów miała sporo, a to drugie, ten Betaloc to tam nie wiem nawet.
Dobrze, że to jest brak.
No, ale to wiesz, jak będziemy teraz, to niech ona wypisze te i ten, co tam ten Betaloc, to nie może dostać mama bez recepty, nie? No bo ten Polocard to mama bez recepty kupuje.
Tylko Polocard, a tak to wszystko na receptę ma.
No.
No i nie wiem, jak to tam, ale to już ona już tego nie wypisze, to od neurologa, no to po prostu no, musi wybrać to, co jest i wizyt.
No. A te od neurologa, no to one są tylko na czas, bo ja się jej pytałam, ona mówi, że do następnej wizyty to starczą.
I
Ona, wiesz, ona, no.
aha, no ja wtedy później z tymi wynikami.